Znajdujemy się w Łodzi w przepięknym budynku Pałacu Poznańskiego. W dniu dzisiejszym odbywa się promocja, inauguracja książki pani Aldony Plucińskiej, traktującej o obyczajach rodzinnych, o tradycji naszej polskiej, o naszym dziedzictwie narodowym. Autorka, pani Aldona Plucińska, jest osobą, która zdobyła nagrodę właśnie za czynne budowanie w pamięci wszystkiego tego, co polskie, co traktuje o naszej tradycji, o naszych obyczajach. Kasa Stefczyka jest sponsorem wydania tejże książki, ponieważ firma nasza hołduje i promuje wszystko to, co polskie, co narodowe, co jest naszym dziedzictwem, dziedzictwem narodowym.
Dzisiejszy dzień jest świętem nie tylko mojej osoby, ale wszystkich tych, którzy miłują piękno, które jest kształtem miłości, owocem prawdy. Polskie zwyczaje rodzinne, osadzone w kulturze chrześcijańskiej, osadzone w sakramentach świętych. To wielkie wydarzenie dla polskiej kultury, dla polskiej etnografii, dla tegoż miasta, jakim jest Łódź, w którym pracuję, ponieważ po raz pierwszy w historii polskiej etnografii polskie zwyczaje rodzinne zostały ukazane, obrzędowość, całe ich bogactwo przez pryzmat sakramentów świętych. Zaślubiny, narodzenie do nowego życia, komunia z Panem Bogiem, umocnienie chrześcijanina w drodze do wieczności. Myślę, że polskie zwyczaje rodzinne to dzieło wszystkich nas. Rodzimy się i obumieramy, wierząc, że będziemy nadal żyć, ponieważ poprzez te sakramenty święte, przyjmując je dzięki rodzicom, rodzinom, bliskim, dążymy ku wieczności po to, żeby oglądać to jedyne w swoim rodzaju oblicze miłości, jakim jest sam Pan Bóg.
Dla Kasy Stefczyka, dla wszystkich pracowników, założycieli tejże firmy bardzo ważna właśnie jest kultura, tradycja, dziedzictwo, wszystko to, co polskie, ponieważ mamy tego pełną świadomość, iż jeżeli będziemy wspierać i również współuczestniczyć w budowie naszego kraju, w budowie świadomości każdego Polaka, będziemy również my i wszystkie firmy polskie miały możliwość rozwijać się, budować i służyć wszystkim Polakom w naszej ojczyźnie.